Dzień dobry, witam serdecznie na kanale W Siecie Króla Myśli na playlistie Książki, które czytam. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym omówić, pokrótce omówić książkę, która traktuje o jednym z najcenniejszych zabytków cywilizacji Mezopotamii, jakim jest mit o stworzeniu świata, babiloński mit o stworzeniu świata Enuma Elish. W moich rękach. Ten mit umieszczony jest w tej oto, w tej oto książce, w książce, której autorem jest ksiądz Antoni Tronina, Babiloński mit o stworzeniu świata Enuma Elis. Kilka słów o samym autorze tej książki. Antoni Tronina to biblista, orientalista, emerytowany profesor katolickiego uniwersytetu lubelskiego Jana Pawła II w latach 78-90 uzyskał. Licencjat Nauk Biblijnych w Papieskim Instytucie Biblijnym w Rzymie. Nie będę tutaj um, przytaczał życiorysu um, Antoniego Troniny, bo nie o tym tutaj mowa. Mowa jest o jego książce, o książce tej właśnie, którą tutaj trzymam um, w ręku. I jak zwykle na początku um, tej mojej recenzji książki Przeczytamy, co jest z tyłu na okładce, ale pominiemy, pominiemy tą biografię, taką krótką biografię samego Antoniego Troniny, bo czytania byłoby tutaj za dużo, a szkoda na to po prostu czasu. Enuma Elis to liturgiczny, dobrze, liturgiczny mit recy, recytowany. Jeszcze raz. Enuma Elis to liturgiczny mit recytowany w święto Nowego Roku. W babilońskiej świątyni Esagila już w połowie drugiego tysiąclecia przed Chrystusem, czyli jakieś 4000 lat temu. Mówi on o stworzeniu świata i człowieka oraz o wywyższeniu Marduka jako głowy panteonu babilońskiego. Elementy kosmogonii zawartej w utworze spotkamy w biblijnym opisie stworzenia, księga rodzaju. Prezentowany przekład poematu opiera się na najnowszych edycjach krytycznych. Polski przekład uzupełniony został komentarzem, który akcentuje liczne paralele biblijne. O tym będziemy jeszcze mówić. Z tego względu tom ten może być przydatny dla wszystkich, którzy, których interesuje tło kulturowe Starego Testamentu. Poetycki charakter utworu zaznaczono w przekładzie układem stroficznym, co w dużej mierze ułatwi lekturę tego archaicznego tekstu. Biblijny obraz wieży z Babel, e, księga rodzaju, e, nabiera nowej wymowy w kontekście lektury babilońskiego poematu. Akadyjski poemat, mit o stworzeniu świata i człowieka. Najpopularniejszy poemat kosmologiczny Enuma Elish. Enuma Elish znaczy dokładnie, kiedy na górze. Jaki był cel napisania tego utworu? No, tak jak już tutaj czytałem, był on yy, w całości recytowany w święto Nowego Roku w babilońskiej świątyni Esagila. W całości, a więc od samego początku do samego, do samego końca łącznie z tymi pięćdziesięcioma imionami jakie nadano Mardukowi Bogowi Mardukowi cel tego utworu to przede wszystkim głoszenie chwały tego Boga Boga Marduka, Boga Babilonu co tutaj ciekawe to panteon bogów jaki znajdujemy w Enuma Elish jest Antropomorficzny, czyli taki, w którym bogowie mają cechy ludzkie. Bo co ciekawe, w tamtych czasach bogowie musieli pracować. Bogowie byli ludzi, musieli pracować. I aby ulżyć w pracy bogów, Bóg, Marduk stworzył człowieka, który który to człowiek zastąpił bogów w pracy przy urządzeniach melioracyjnych, w pracy w polu i tak dalej, tak dalej to tak bardzo pokrótce streściłem y, sam Enuma Elisz y, powiem tak jeśli chodzi o streszczenie Enuma Elisz na kanale w siecie Króla Myśli ukaże się niemalże równocześnie do tej recenzji mojej y, bardzo takie powierzchowne, krótkie streszczenie samego poematu Enuma Elish. Tak dla tych, którym nie chce się czytać, a którzy chcieliby się dowiedzieć, o czym jest, o czym jest ten poemat, ten babiloński mit o stworzeniu świata. Kilka słów o tej książce: kilka słów o książce Antoniego Troniny. Ja Oczywiście jeśli chodzi o. Ocenę, bo recenzja zawsze sprowadza się do tego, że recenzent ocenia książkę. Otóż starodawne mity, te święte księgi, ja ich nie oceniam, zostawiam tutaj, nie daję tutaj ani jedynki, ani dziesiątki, nie ma sensu oceniać tego, pracy tych naszych pra, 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 pra ojców. Bo nie czuję się do tego upoważniony. Natomiast jeśli chodzi o samą książkę Antoniego Troniny, to jest to naprawdę wybitne dzieło, bo zawiera ono po pierwsze bardzo obszerne wprowadzenie do samego przekładu tekstu. Przekład tekstu znajduje się dopiero na 60. stronie, czyli mamy blisko 60 stron wprowadzenia napisanego. Przez Antoniego Troninę, w którym to wprowadzeniu znajdują się takie informacje: jak ja muszę sobie tutaj do światła um, przestawić tą książkę, um, informacje o, tym, um, o religii Babilończyków i Asyryjczyków, bo Asyryjczycy także później ten mit przerobili troszkę na swoje. Um, drugi rozdział to bogowie i ich popularne wyobrażenia. Refleksja teologiczna nad światem nadprzyrodzonym, główne bóstwa w życiu babilończyków i Asyryjczyków, triada kosmiczna, triada astralna, mniejsze bóstwa i, i demony, mit kosmogoniczny w Enuma Elisz, aspekty antropologii religijnej, wiara wspólnoty i wiara osobista, święto Nowego Roku i e, pierwszego tysiąc, w pierwszym tysiącleciu, świątynia jako miejsce święte. Kosmogoniczne podstawy budowy świątyni, czas i środowisko spisania Enuma Elis, treść utworu i jego forma poetycka, recepcja tekstu Enuma Elisz, podstawa i różnice Enuma Elisz z tradycją kapłańską pięcioksięgu biblijnego, czyli stworzenie, potop, sanktuarium. Uwagi na temat niniejszego przekładu. Ten wstęp bardzo taki obszerny. Powiem szczerze, trudny do zrozumienia dla kogoś, kto nie zna, tak jak ja, tego tej spuścizny mezopotami, bo stykam się w zasadzie dopiero, prawdę mówiąc po raz pierwszy, jak każdy zwykły Polak, którego uczono mitologii greckiej i rzymskiej, a pominięto naszych słowiańskich bogów i właśnie bogów mezopotamskich, którzy moim zdaniem tutaj są dużo ważniejsi od tych herosów greckich. Wobec tego przyznam szczerze to wprowadzenie Antoniego Troniny sprawiło mi troszkę kłopotu. Jest ono pisane w taki bardzo akademicki, w takim bardzo akademickim języku i aby to zrozumieć, musiałbym muszę kiedyś sięgnąć po to jeszcze raz. Potem mamy przykład tekstu. przykład tekstu, który zaczyna się tą tabliczką glinianą, tak? Bo pięć tabliczek glinianych, na pięciu tabliczkach glinianych spisany jest ten mit Enuma Elish. I tak jak pisano, ustawiono tutaj właśnie w takich wersetach cały, cały um, przekład tekstu, taki no poetycki, łatwy do przeczytania. Um, cały ten um, tekst Enuma Elish, prawie cały jest w przeciwieństwie do Księgi Gigantów, um, prawie cały się zachował. Um, może przeczytam co zawierają jeszcze poszczególne tabliczki, bo może to będzie interesujące tutaj dla Was. Um, Tabliczka pierwsza na początku. Na początku. Tabliczka druga kryzys i objawienie Marduka, tabliczka trzecia, narody bogów, narady przepraszam, narady Bogów, I źle widzę. Tabliczka czwarta, walka Marduka z Tiamat, tabliczka piąta, apoteza Marduka króla, tabliczka szósta. Stworzenie człowieka, budowa boskiego Babilonu, tabliczka siódma, objawienie mocy Marduka. Pomyliłem się, twierdząc, że to pięć tabliczek, a jest ich siedem. No, czasami można zrobić wpadkę. Natomiast już po mm, samym tym eposie, po tym jak epos się kończy, jest tutaj komentarz do tego eposu. Bardzo obszerny i tu już, już pisanie takim językiem, który dla mnie takiego Laika jest bardziej zrozumiały i też muszę do niego jeszcze raz kiedyś sięgnąć gdzieś tam w wolnej chwili, żeby całość sobie ogarnąć i bardziej zrozumieć to, o czym pisze zarówno autor Enuma Elisz, jak i sam Antoni Tronina, który nam ten babiloński mit tutaj przedstawia i przybliża. Jedno, co, o czym muszę powiedzieć, to to, że na, to, na co Antoni Tonino tak delikatnie zwraca uwagę zwraca uwagę, że w tekście Enuma Elis znajdujemy liczne paralele biblijne. Znajdujemy liczne paralele biblijne, takie podobieństwa, jak gdyby autor, autor biblijny czerpał z Enuma, z Enuma Elisz. Niektórzy mogą powiedzieć. Mogą nawet twierdzić, że Biblia jest plagiatem. Że Biblia jest plagiatem. Fakt, faktem, te podobieństwa są tak e, mocne i tak łatwe do wychwycenia, że to oskarżenie autora biblijnego o plagiat Enuma Elish, no chyba tutaj nie pozostaje e, bez e, uzasadnienia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Można by było. Można by było taką tutaj tezę z tego wszystkiego wyciągnąć. To jeszcze raz powiem, niemalże równolegle do opublikowania tej mojej recenzji o książce Antoniego Troniny, nie o samym Enuma Elish, tylko o książce Antoniego Troniny, traktującej właśnie o, przybliżającej nam ten poemat Enuma Elish, niemalże równolegle na kanale w Sieci Króla Myśli ukaże się bardzo takie mocne, ale to naprawdę bardzo mocne streszczenie samego poematu Enuma Elish. Dodam jeszcze, że w poemacie Enuma Elish znajdujemy także zmiankę o pewnych bogach, o bogach Igigi oraz o bogach, którzy. Nazywają się Anunnaki. Musiałem to dodać, bo często na kanale o Anunnakich ostatnio wspominałem. Rola tych grub bogów jest tu wyraźnie podkreślona w kontekście właśnie służby i hierarchii. I Gigi są bogami nieba, często utożsamianymi z młodszymi bogami. To właśnie oni przed stworzeniem człowieka byli obciążeni ciężką pracą. Ich skarga jest bezpośrednim powodem stworzenia ludzkości. W nowym porządku podlegają oni Mardukowi. A co o Anunnakich, można by było, można się dowiedzieć z poematu Enuma Elisz. Otóż Anunnaki są to głównie bogowie starsi, wielcy bogowie ziemi, i świata podziemnego, w eposie pełnią rolę zgromadzenia decydującego o losach. To oni, Anunnaki, byli na początku. To tyle, jeśli chodzi o moją, trudno nawet powiedzieć, recenzję moją wypowiedź w temacie książki Antoniego Troniny Babiloński mit. O stworzeniu świata enuma Elish. A ja tylko przypomnę na zakończenie, że również jestem pisarzem. E, może nie piszę mitów o stworzeniu świata, natomiast wymyślam przeróżne światy w swoich e, książkach. Jestem pisarzem głównie piszącym powieści fantazy. W moim dorobku znajduje się trilogia fantazy zatytułowana Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Ta trylogia fantazy mm, też ma zbudowany świat i panteon bogów. Także czy jest plagiatem Enuma Elish? Nie, nie jest. Na pewno nie jest, bo moi bogowie mają zupełnie inne cechy, zupełnie inne role, zupełnie e, inne, że tak powiem, przygody. Natomiast ja, jako pisarz, samowydawca e, potrzebuję od Was, od Was, moich widzów, tutaj widzów kanału w świecie Króla Myśli wsparcia. Wesprzeć mnie, mnie można lajkując, przede wszystkim oglądając, lajkując, pisząc komentarze, a także za pomocą portalu Lubimy Czytać, gdzie wesprzeć... Przepraszam, nie, tylko, nie tyle Lubimy Czytać, co portalu, jak on się nazywa, Patronite, gdzie można mnie wesprzeć finansowo, jeśli uważacie, że na to że na to zasłużyłem. To wszystko w tym filmie. Dziękuję i zapraszam do subskrypcji kanału. Sieci Gróla Myśli, do oglądania wszystkich filmów, do częstszych e, komentarzy pod filmami. Hej!